Nowy film, nowy dzień, godzina 18, a ja zapraszam was na film. Patrz, jaki sikor, kurwa, za hajs z YouTube'a. Żartuję. Nowy dzień, nowy film, nowy dzień, godzina 18, ja was zapraszam. Dzisiaj chciałem powiedzieć o głupawce, ponieważ głupawkę chyba ma każdy, albo miał każdy chociaż raz w życiu, albo będzie miał każdy chociaż raz w życiu. W ogóle o jaką głupawkę mi chodzi? Chodzi mi o taką głupawkę, która dopada nas w momencie, w którym nie powinna nas dopaść i utrzymuje się przez taki czas, że aż zaczyna nas boleć brzuch. Oczywiście mówię tutaj o głupawce takiej, że chce nam się śmiać. I dopada ona nas w miejscach, w których nie powinna nas dopaść. Na przykład na lekcji. Głupawka na lekcji. X równa się y1 plus x1 równa się y równa się 1 równa się... Ha, ha, pani pierdoli, o Boże, jak pani pierdoli, pani... Ha, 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 ha. Wyjdź z sali. Ha, ha. No i tak to mniej więcej wygląda. Są miejsca, w których głupawka jak nas złapie, to jesteśmy skończeni. Już po prostu rodzina nas nienawidzi, wydziedziczają nas, wypierdalaj kurwa, dostałeś głupawki! Dostałeś głupawki tam, gdzie nie powinieneś jej dostać. Na przykład kościół, na przykład pogrzeb. O, w ogóle na pogrzebie, rozumiecie to? Zebraliśmy się tutaj, aby pożegnać pana Marka. Ha, ha, kurwa, pożegnać Marka. Przepraszam, ja muszę wyjść. Wydaje mi się, że najlepszym przykładem na głupawkę jest jeden vloger na tym YouTubie. Wiecie, o kim mówię? Kurwa, znowu MC Serafin rymy. Mówię o vlogu Mateuszu. On po prostu, kurwa, jak się zacznie śmiać, no to się nie da, nie? Oglądam, wiecie, oglądam film, on mówi o kataklizmie w Afryce, mówi o tym, że dzieci nie mają co jeść, a ja się śmieję. Nie powinienem, ponieważ wydaje mi się, że śmiać powinienem się z rzeczy, które są śmieszne, a nie które są straszne i które nie wiem co. Mniej więcej wiecie o co chodzi. On mówi, że dziecko w Afryce nie ma co jeść, a ja ha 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 ha. A wiecie w ogóle, ja znalazłem sposób. To będzie czarny humor, ale nie obracie się. Ja znalazłem sposób. Wiecie, co zrobić, żeby dzieci w Afryce nie biegały głodne? Upierdolić im nóżki. Dobra, koniec tych żartów, koniec tego odcinka, bo naprawdę przesadzam, mi się tak wydaje. Oczywiście, jeżeli ci się podobało, no weź, zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy, to oczywiście zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. Wejdź na Facebooka, tam wiecie, aktualności, wszystko jest w opisie, co chcecie, to sprawdzajcie. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć.
I'm getting tired. I don't belong. It's too, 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 too stupid song. Well, everybody's farting up a new sound.